Chcecie kochać aż do śmierci?
Laughter is the only thing that'll keep you sane.
To tu jest źródło waszej miłości. To tu jest wasza siła.
And this world is crying more and more.
To tutaj, na tym ołtarzu jest wasza moc, aby być szczęśliwym na tej ziemi w małżeństwie.
Don't let evil get you down in this madness spinning round and round. I want you to live forever underneath the sky so blue. Some people say faith is a childish game. Play on children like it's Christmas Day. Sing me a song, sing me a melody, sing out loud, you're a symphony. I want you to live forever underneath the sky so blue. I want you to live forever underneath the sky so blue. Take courage when the road is long. Don't ever forget you are never alone. I want
Jak Grzegorz, biorę Ciebie, Anno, za żonę, miłość, wierność
I ślubuję Ci i uczciwość małżeńską
oraz że Cię nie opuszczę.
aż do śmierci.
I want you to live Forever underneath the sky so blue. Oh yeah, I want you to live forever underneath the sky so blue. Oh yeah, I want you to live forever underneath the sky so blue. Oh yeah, yeah, yeah.